Czwartek, święto. Wstaliśmy dopiero niedawno. Jest godzina 10, 10:15. Miała być wycieczka, wycieczki nie będzie, bo niestety znowu zapowiadają deszcze, więc nie będziemy jechać i marznąć, zwłaszcza że tam, gdzie chcieliśmy pojechać, jest dużo zimniej niż u nas. Zapowiadają tylko 15 stopni i niby na wycieczkę dobra pogoda, ale zapowiadają deszcze, więc nie dość, że zimno, to jeszcze zmokniemy bez sensu. W związku z tym ja dzisiaj trochę popracuję w domu. Mariusz to nie wiem, ale teraz przygotowuję obiad na śniadanie. Będzie łosoś i sałata, bo dzisiaj się okazało, że ja mam imieniny, a Mariusz ma Dzień Ojca, więc z okazji święta to <laughs> Mariusz gotuje i będziemy jedli zaraz, a potem się okaże jeszcze, co będziemy robić dalej, w dalszej części dnia. W każdym bądź razie muszę powiedzieć, że jestem wypoczęta, wyspana i jak zwykle nie mogę sobie zapiąć tego łańcuszka przez te swoje krótkie paznokcie, które muszę piłować po prostu do maksimum na krótko. Wczoraj sobie też podważyłam skórki, dlatego one tak wyglądają, jak wyglądają. Po prostu te paznokcie muszę zupełnie na krótko piłować, bo one są tak miękkie, że mi się aż wyginają w drugą stronę. No i jeszcze, jak widać, jest na nich resztka akrylu. Widać to trochę. I zostawiłam już ten akryl, bo gdybym go spiłowała całkiem, to po prostu chyba bym miała dziury w palcach, w paznokciach. No, więc, ale to nie o tym. Także zaczynamy czwartek, dzień wolny. I zobaczymy, jak się potoczy. Wczoraj dostałam paczkę, a może ją szybko jeszcze otworzę, zanim zaczniemy jeść. Wczoraj dostałam paczkę, zamówiłam sobie właśnie to do skórek i będziemy to testować. I zamówiłam magnez, bo mam takie zalecenia. Zobaczymy, czy to będzie działać. Muszę zobaczyć, jak ja to mam zażywać. Tu jest 180 tabletek, wielka pucha, ale chyba 4 dziennie muszę. Tu piszę na system nerwowy. Ja jestem wyjątkowo spokojna. Muszę się jeszcze dowiedzieć u tej dietetyczki, dlaczego ona mi kazała magnez. A w ogóle ja myślałam, że magnez jest na skurcze, ale pewnie ma jakieś jeszcze inne właściwości. Dobra, widzę, że jedzenie przyszło. Znowu zapomniałam wyłączyć dźwięków. Jedzenie przyszło. Łosoś wygląda tak, zaraz będzie sałata. Idę jeść. Spacer. Przed chwileczką kropiło, ale teraz już jest ładna pogoda. Trochę rowerzystów tu jeździ, ale <clears throat> Idziemy kawałek, jakoś damy radę między tymi rowerzystami, a później będzie już normalny chodnik. Idziemy nad Ren się przejść. Miejmy nadzieję, że nie zmokniemy. Zjedliśmy pyszne lody. Ale pyszne, nie? Po prostu taki tam mają smak. Biała czekolada z taką polewą. Pisze amarena, ale nie wiem, ona jest po prostu przepyszna. No i zobaczymy. Sapię jak lokomotywa, bo idę pod górkę. Zobaczymy, jaki Ren po tych opadach, czy się podniósł, czy spadł. I przy okazji może zacznę współpracować z tym gimbalem, nie wiem. Albo on ze mną, bo coś nie bardzo. A tak to poza tym dzień wolny. Nie ma nawet tak dużo ludzi na mieście. Myślałam, że będzie więcej. No ale pewnie ojcowie z dziećmi gdzieś się tam schowali. Jakoś czas spędzają. Zresztą też chyba pogoda tak za bardzo nie zachęca do tego, żeby coś robić na świeżym powietrzu. Ren po opadach. Fajny. Dzisiaj niezbyt ma kolor, jakiś taki zielonkawy, ale normalnie to jest bardzo ładna rzeka. Ma kolor niebieski. Jeszcze jak jest słonecznie, to jest naprawdę bardzo ładnie, przyjemnie. Także taka dzisiaj wycieczka spacerkowa po okolicy. W ogóle dzisiaj tak szliśmy, rozmawialiśmy. Teraz właśnie i doszłam do wniosku, <laughs> że kilka ostatnich tygodni lata, znaczy no nie będę tak miała kilka, ale jak wrócę z urlopu z Polski, to już tak będę mniej więcej wiedziała, kiedy zjeżdżam, czy faktycznie zjeżdżam na jesień, czy kiedy, to będę chodziła po tej mieścince i kamerowała takie najfajniejsze miejsca, gdzie wiążą się jakieś wspomnienia z tymi miejscami tutaj, żebym miała na pamiątkę. Może kiedyś na stare lata tutaj wrócę i zobaczę, jak to wszystko się zmieniło. W każdym razie póki co to kręcę Ren. Po drugiej stronie fajniej wygląda, ale na razie jesteśmy po tej stronie. Nelka nasza boi się wody, ale jakoś daje radę dzisiaj. Normalnie to nie wchodziła stópkami do wody. O, gdzie ona jest? Bo miała strach.
To już za daleko, to już. Ale jednak jest odważna. Jednak daje radę. Patyczka trzeba było jakiegoś. To może będzie lato, w którym Nelka będzie się kąpała i będzie się
Gdzie jest patyczek? Dawaj patyczka.
taplała.
Gdzie jest patyczek?
Gdzie ten patyk uciekł? Gdzie jest patyk?
Chcesz patyczka? Trzymaj.
Super! Brawo! Brawo! Udało się! Takie tereny nad Renem.
Chodź, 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 chodź.
Tam w oddali widać katedrę. Niestety ta katedra jest teraz w remoncie i na rusztowaniu. O, i widać tam właśnie katedrę. Taki punkt turystyczny. Most, którym przed chwilą szliśmy. I Nelka. Nelka, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ty do wody weszłaś? Kto takie ma łapki mokre? Gdzie ty jesteś? Uciekłaś mi tutaj z ekranu.
Nie, bo jest zimno, nie?
Ja wiem. Taki patyk masz. Tak sobie tutaj spaceruję i tak sobie myślę, czy faktycznie nam pogoda przeszkadza, czy po prostu troszeczkę jesteśmy leniwi i wygodni, że tak nie możemy się zebrać na te wycieczki. No dzisiaj jest naprawdę pochmurno i faktycznie byśmy mieli jechać gdzieś tam i w lesie złapałby nas deszcz, a miało padać przez 2 godziny tam, to trochę lipa. To byśmy naprawdę zmokli. Chociaż wcześniej byliśmy przygotowani na takie wydarzenia, bo zawsze mieliśmy ze sobą kurtki przeciwdeszczowe i wiatrówki, i to, i tamto. I było wszystko dobrze. A teraz jakoś tak nam jest ciężko się zebrać, gdzieś pojechać i coś zobaczyć.
Druga sprawa jest też taka, że trochę jest dni wolnych, bo dzisiaj jest wolny, 29 maj, później jest 9 czerwiec, poniedziałek wolny i później 19 czerwiec. Więc zobaczymy, jak tam będzie z pogodą. Może wtedy coś zrobimy, ale ogólnie też się tak układa akurat, że zawsze jak jest wolne, to pogoda nie jest ładna. No nic. Jutro akurat musimy iść do pracy i ma być 30 stopni. W sobotę mamy jakieś plany i zajęcia. I też ma być 30 stopni. A w niedzielę, jak już mamy luz i nic zaplanowane, no to ma być burza. W ogóle już od soboty wieczorem mają być burze. Uwielbiam ten klimat tutaj. Dużo zieleni, woda w zasięgu, Nelka szalona, pod nogami biega. Często tutaj na grilla dawniej przyjeżdżaliśmy i grillowaliśmy. Można. Jest tylko warunek, żeby było blisko wody. Zresztą tam za tymi krzakami też jest taki wąwóz jakby i tam też woda stoi. Dzisiaj tej wody nie ma, dlatego że susza była straszna. I mimo że tak padało intensywnie ostatnio, to jednak tam tej wody się jeszcze nie nazbierało. To by było, o, nasz szalony piesek. Nasz szalony piesek. Jej się tutaj najwyraźniej podoba. Przyszliśmy tutaj z nią też, jak była szczeniakiem, to zima była wtedy. I też się tutaj dobrze czuła. Także fajnie. Fajnie, fajnie. Drzewa szumią. Nie wiem, czy to słychać, pewnie słychać kamienie pod butami, ale ładnie tutaj jest. Trochę aut też słychać, a nie za dużo. Nelka, podoba Ci się tutaj? Chyba tak. Chyba się jej podoba. Na pewno ma dużo do wąchania. I takie nowe tereny. O, wariatka nasza. Będę przygotowywała jedzenie do pracy, bo jutro jest piątek, chociaż mi się cały czas wydaje, że jest poniedziałek, bo dzisiaj wolne. Jakieś reklamówki, tutaj zaraz je wyniosę. Nasza wędrówka dzisiaj skończyła się tak, że wróciliśmy autobusem, bo tego wszystkiego już było za dużo.
Więc wróciliśmy sobie autobusem do domu i teraz tutaj działamy. Różne takie rzeczy robimy. Trochę odpoczęliśmy i fajnie. I to był fajny dzień. Pomalowałam sobie paznokcie. Wyszły nie najgorzej, muszę powiedzieć, dlatego nie będę pokazywać, bo paznokcie jak paznokcie, oczywiście u stóp. Myślałam, że wyjdą gorzej, więc się pośmiejemy, ale skoro wyszły dobrze, to po prostu wyszły dobrze. Tam gdzie niegdzie muszę tylko zmyć, a tak to jest ok. Ugotuję sobie jajka, ugotuję od razu 3, bo na tyle mam w tym gotowaczu do jajek, więc ugotuję 3, ale wezmę tylko 2, z tym, że jedno już mam ugotowane. I pomyślałam sobie, że na jutro zrobię sobie sałatę do pracy. To będzie najłatwiejsze. To będzie najłatwiejsze, bo co? No bo tak, po prostu mogę ją zjeść wszędzie i w każdej chwili. Jutro pracuję krótko, bo jest piątek. W piątki pracuję krótko, więc wezmę po prostu sałatę do pojemnika i tyle. I co będzie w sałacie? W sałacie będzie wołowina, którą upiekłam. W ogóle ta wołowina upieczona wygląda tak, tą, którą piekłam. Ten cieńszy kawałek tak, z drugiej strony. Tutaj jest, nie wiem co to jest, ale to jest takie jak chrząstka, nie chrząstka, to jest takie na pewno bardzo kolagenowe. W każdym razie jest to ciężko ukroić i jest to ciężko pogryźć. Nie mogłam tego pogryźć, mimo że zęby mam bardzo dobre. Więc muszę to odkroić i nie będę tego dawała do sałaty, bo naprawdę to było to jak guma do żucia. Się to żuło, żuło, żuło i to się w ogóle nie chciało pogryźć. Więc postawię sobie miskę i zrobię sobie wagę na Thermomixie, bo muszę zważyć. Muszę zważyć tego mięsa tyle, ile potrzebuję. I dobra, będziemy kroić. Nie mam tego drugiego noża. W każdym razie, o, tą wołowinę nawet jest ciężko pokroić, w sensie to żylaste takie. Ciężko jest nawet nożem pokroić, a co dopiero zębami ugryźć. Także ogólnie ta wołowina wyszła mi troszeczkę twarda. Mogłam ją trochę dłużej w piekarniku potrzymać. Potrzymałam ją 2 godziny, dokładnie 2 godziny, ale mogłam faktycznie dłużej, dlatego że w zasadzie ja ją zamrożoną do piekarnika wsadziłam, więc mogłam ją trochę dłużej w tym piekarniku trzymać. No ale okej, jest do zjedzenia. <coughs> Przepraszam. Dzisiaj Dzisiaj dieta fatalnie. 3 gałki loda, 1,5 ciastka z ruskiej, Boże, nie z ruskiej, z tureckiej piekarni. Słodkie, bardzo słodkie. Także dzisiaj, no niestety nie ma się czym pochwalić, ale tak to jest przy diecie, wzloty i upadki. Nawet nie wiem dlaczego, ja nie miałam za bardzo ochoty na to ciasto, dopóki go oczywiście nie kupiłam. Pokroję w kostkę po prostu tą wołowinę, mogłam w paseczki, ale będzie w kostkę. Także nie jestem dumna z siebie po dzisiejszym dniu. Współpracę z dietetyczką nie będę przerywać absolutnie. A pomyślałam sobie, mimo że wczoraj miałam takie lekkie zawahanie, dzisiaj już zrobiłam przelew, koniec, zaklepane, zapłacone, trzeba korzystać. I co? Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Że zaraz jeszcze muszę wyjść z Nelką na taki ostatni spacer, bo już jest godzina za 29. No, nawet nie myślałam, że jest tak późno. Więc jest godzina za 29. Może dużo tego. No dobra, ale tam to wszystko, co ja tutaj tak dzielę. Okej, dobra, akurat. Jest tyle, ile potrzeba. I taka zasada jest w tych sałatach do pojemników, że na spodzie daje się rzeczy ciężkie, a im wyżej, tym lżejsze, tak? A więc teraz na to położę kapustę kiszoną. Położę kapustę kiszoną, ale może troszeczkę sobie ją odcisnę, żeby nie była z takim sokiem, chyba że... A nie, nawet ona nie jest tutaj z takim sokiem, ale może ja ją trochę pokroję, żeby ona nie była taka długa. O, ja ją po prostu pokroję, poszatkuję trochę. Dzisiaj na pewno lepiej. Trochę soczysta jest, ale to nie przeszkadza. Może to mięso rozmięknie. Na przykład pod wpływem tego soku. Kupiliśmy sobie też dzisiaj truskawki u pana. Mówił, że nie ma z Maroko. Mówił, że to regionalne. Nie były złe, ale nie wszystkie były takie super, super słodkie. Bardzo ładnie pachniały. Może dam tak na równo. Bardzo ładnie pachniały, ale takie super słodkie nie były. Jutro jadę po jajka, te, które sobie zamówiłam, takie duże. Więc tam przy okazji kupię truskawki. Ostatnio kupiłam i były tam bardzo dobre. O, to kupię. Dobra, jest kapusta.
I damy do tego trochę ogórka zielonego. Jakoś tak bardzo mi ten ogórek smakuje. Dawno nie jadłam i może dlatego mi ten ogórek smakuje, że po prostu chyba mogłabym cały zjeść ten ogórek, ale nie zjem oczywiście całego. Zjem trochę. Umyjemy. Tak, piątek, piąteczek. Jutro fajnie. Cieszy mnie to. No, pokroję na takie jakieś plasterki, jakie mi się wydają. Najbardziej to ja lubię zetrzeć na tarce, ale mi się nie chce tarki wyciągać. Ale to by było najlepiej, cienkie plastereczki wtedy. Oczywiście ja ze skórką. I oczywiście tak, żeby było jak najmniej roboty przy tym wszystkim, bo przecież się nikomu nie chce stać w garach. Dobra, zobaczmy, ile tego ogórka. Tak to wszystko mierzę, ważę, żeby potem wpisać w Fitatu. I bardzo tego nie lubię, nie? Po prostu nienawidzę. Że to kto to widział, żeby każdy gram ważyć. Oczywiście nie trzymam się tak ściśle bardzo. Trzymam się tak w ogóle. Wczoraj pod prysznicem sobie pomyślałam, Boże, ja się tak przejmuję tym i nie mogę sobie poradzić, nie wychodzi mi to ani w kaloriach, ani w tych składnikach, bo przecież ja nie będę gotować, ja nie chcę gotować i to i tamto i myślę, co by tutaj zrobić, żeby to się zgadzało. A potem sobie pomyślałam, przecież dostałam prosty przekaz od tej dietetyczki. I naprawdę potrzeba tylko mięsa i warzyw, czy innego rodzaju w ogóle białka, czy jajka. Ja włączyłam to? Włączyłam. Czy jajek, czy ryb i warzyw i dziękuję, do widzenia i to jest wszystko. I jako przekąska owoce i określone, oczywiście tak samo jak warzywa i sobie myślę, czemu ja się tak ściskam w ogóle, nie? No, co nie zmienia faktu, że muszę trochę jednak to pomierzyć i poważyć, ale sałaty to już naprawdę nie będę. Już dam tą resztkę, co tutaj jest, jaka jest. I tak sobie pomyślałam, Boże, ja się tak jakoś weszłam w to wszystko i taka byłam trochę sfrustrowana, sobie myślę, druga sprawa, sobie myślę, Boże, to muszę sobie jakoś to urozmaicić, a potem pomyślałam, że przecież wcale nie muszę urozmaicać. Wcale nie muszę, przecież mogę jeść na okrągło to samo cały czas i jak kupię, dajmy na to taką sałatę, to mogę ją jeść przez 3 dni, bo co ja mam z tą sałatą, z tą główką sałaty zrobić, jak jej nie zjem w jeden dzień, nie? A wiadomo, że nie zjem. I tak sobie pomyślałam, ale to jest tylko i wyłącznie moja wina, bo absolutnie Dietetyczka mi absolutnie nie powiedziała, że ja mam codziennie jeść co innego i na każdy posiłek nie wiadomo co i cuda. Absolutnie nie. Tylko mi się to tak jakoś w głowie uroiło i sobie myślę, nie, ja tego nie szafnę, mi się nie chce. To znaczy mi się nie chce, no to jest czasochłonne. Po prostu takie sobie wymyślanie na każdy posiłek coś. Ale później właśnie stwierdziłam, że nie, nie, to wcale nie jest czasochłonne, przecież chodzi o to, żebym ja później też tą dietę tak utrzymała, jak już schudnę, <laughs> bo mam nadzieję, że schudnę, żebym ja tą dietę utrzymała, tak? Więc no nie mam zamiaru tutaj wystawać w garach godzinami. Te czasy się już skończyły. Kiedyś tak robiłam, ale od dawna już mi się tak nie chce. Mam inne rzeczy, inne zajęcia i nie będę tego robiła. No i stwierdziłam, jem tak jak jem. Następny termin mam 10 czerwca i zobaczymy, co pani powie. Czy pani powie, że to jest ok, czy pani powie, że to nie jest ok. Będziemy wszystko wiedzieć. Ok, więc miska sałaty gotowa. Jest to ilość dość duża. Wygląda to tak, warstwowo. Wołowina, co to jest? Kapusta, tutaj widać ogórki i sałata. Chowam to do lodówki. Jutro to wezmę i wezmę do tego, bo to oczywiście jest nie wszystko, bo ja jeszcze do tego wezmę, to mięso przełożę tu na mniejszy talerz. Bo, o, cześć Nelka! Cześć Nelka, ty wyczułaś, że tutaj się coś dzieje? Że tutaj się jedzenie dzieje, tak? Chodź, pokaż się, chodź się pokaż, pokaż się tutaj. O, jest nasza Nelusia. Tak, jest nasza Nelusia, kochana. Tak. Więc do tego sobie, tylko muszę sobie słoiczek mały przynieść z piwnicy i zrobię taki dressing z oliwy, z oliwek i octu balsamicznego. Ja mam ocet balsamiczny ciemny, już Nelka, wystarczy, już wystarczy. Z octu balsamicznego ciemnego i to będzie wszystko. Oczywiście dam tam sól, pieprz do tego sosu i tak, i to będzie wszystko. A, zapomniałam jajek dać. To jajka zjem na śniadanie może w domu. Albo jak przyjdę z pracy. Miałam ochotę na jajka. No i po to je gotuję. I sobie tutaj wystawiłam. Myślałam, że będzie do tej sałaty, ale faktycznie w tej sałacie już jest za dużo, więc nie będę kombinowała, bo w ogóle mi się wydaje, że to chyba jak na jedną porcję to będzie za dużo. Zobaczę, przełożę jutro na talerz, może tylko połowę, nie wiem. W każdym razie dodam tą oliwę I ten ocet balsamiczny posolę, popieprzę i takim dressingiem to poleję i tak to zjem. I tyle. Co będzie na kolację, nie wiem. Zobaczymy. Po prostu zobaczymy. I jutro czas pokaże. Na pewno będą znowu truskawki. I na pewno jutro nie będzie słodyczy. To na pewno dzisiaj był taki dzień i okej. Ale jutro już tego nie będzie. Dobra. Spadamy na spacer, spadamy do piwnicy i spadamy spać, żeby się wyspać. Włosy mi rosną, widzę, że tu już mam takie coraz dłuższe i fajnie. Czekam, aż mi naprawdę podrosną i umówię się do fryzjera. Tak.